Przepraszam, do Muzeum Wojskowego, którędy?
Do Muzeum Chwały Oręża. Taką armatę zobaczycie przed domem. Prosto i główna ulica będzie w lewo. Aż będzie armata.
Dobrze, dziękujemy.
Powodzenia.
Dziś odwiedzamy nietypowe miejsce. To Muzeum Wojskowe i to co najciekawsze, nie Lubuskie Muzeum Wojskowe w Drzonowie, a te w Witnicy. Zapraszamy.
Dzień dobry, Chmielewski. Chmielewski.
Witam. Cieszę się, że trafiliśmy do muzeum.
Bardzo mi przyjemnie. Witam Państwa serdecznie w prywatnym Muzeum Chwały Oręża Polskiego, które założył już nieżyjący mój tatuś. Przez 42 lata zbierał tutaj eksponaty. Druga wojna światowa, Ludowe Wojsko Polskie, czasy teraźniejsze i Polskie Siły Zbrojne na Zachodzie. To tyle, proszę bardzo. Obejrzymy sobie, tak.
Jak najbardziej.
Tu jest pierwsze pomieszczenie, gdzie stoi motor K750. 4 biegi do przodu, jeden do tyłu. Trzech żołnierzy jeździło. Kuchnia polowa, termosy,
Motor Ludowe Wojsko Polskie, tak? Czy jeszcze?
Tak, to od 1945 roku był już w Ludowym Wojsku Polskim, nie?
Sprawny, jeszcze.
Sprawny, sprawny, tak. Tutaj jest agregat prądotwórczy też. Także co jakiś czas go tam po prostu odpalam, nie? Konserwuję, bo to jest po prostu według zwiedzających to jest cacko. Tutaj, proszę Państwa, jest data powstania muzeów, 72 rok, 12 październik. Najpierw była Izba Pamięci Żołnierskiej, jeden pokój, a zrobiło się 6 pokoi na dole. Tutaj mamy mundury różnych wojsk, niemieckie, amerykańskie, radzieckie, holenderskie, refenowskie, polskie.
A ja mam pytanie. Skąd się te mundury tutaj wzięły?
Wycieczki zagraniczne, ten holenderski to była wycieczka z Holandii, z Niemiec, NRD-owski, amerykański też żołnierze po prostu.
Czy przyjechali i zostawili po prostu?
Przyjechał, ten się przebrał w autobusie, Amerykanin, założył cywilne ubranie, a mundur mi sprezentował.
No, ciekawy pomysł na pozostawienie eksponatu.
Tak. Mhm. Siodło ułańskie z nad Bzury, bitwa, najkrwawsza bitwa 1939 roku. Dwie armie, Poznań i Pomorze, generał Kutrzeba, hełm żołnierza, który pocisk przeszedł przez głowę, tu zostawił ślad, nie miał już siły przejść dalej. Zapraszam dalej. Proszę Państwa, tutaj znajdują się wszystkie oznaczenia mojego tatusia, między innymi krzyż srebrny virtuti militari, krzyż oficerski, wszystkie bojowe, państwowe i regionalne. Od byłego ministra Siemoniaka dostał tamten srebrny medal.
Tu jest po prostu potwierdzenie, bo takich podobnych muzeum jak nasze jest w Polsce 9, bo 10. jest po prostu w Stanach. Pułkownik w stanie spoczynku Czesław Chmielewski. Za wybitne zasługi w procesie upowszechniania i kultywowania chlubnych tradycji oręża polskiego nadaje odznakę honorową i medal pamiątkowy kustosa tradycji chwały i sławy oręża polskiego. Tadeusz Siemoniak. Także tutaj są jego koledzy, którzy w pierwszych dniach, latach jemu pomagali po prostu, nie? Już nie żyją ci oficerowie, dzieci, wnukowie przekazali po prostu oznaczenia tych oficerów, legitymację. No, tatuś zmarł po prostu ostatni, no i sobie leżą na tych po prostu poduszkach. Tutaj to się znajdują gadżety. Jak wojsko przyjeżdżało, czy tam jakieś wycieczki, tam coś zawsze przywieźli, jakieś pamiątki. Proszę Państwa, tu jest tablica z napisem: gdyby nie oni, nie byłbyś tu. To są ci oficerowie, którzy tam leżą na tych poduszkach, którzy pomagali tatusiowi po prostu w prowadzeniu na początku tego muzeum. Żołnierz 27. Dywizji Armii Krajowej w 1943 roku, w 1944 roku zgłosił się na ochotnika do szkoły oficerskiej do Riazania, tam zdobył stopień podporucznika, szlak bojowy, Brześć, Warszawa, Łódź, Krzyż, na dół, Leszno, Zgorzelec. 23 kwietnia pułk forsuje Nysę. Pojawiają się czołgi feldmarszałka Schörnera. Jeden się skierował na drugi pluton, którym tatuś dowodził. Miał zdobyczne dwa pancerfausty niemieckie. Jednego strzelił, nie pocelował, drugiego czołg się zapalił. Podbiegł chciał wziąć Niemca jako po prostu jeńca. Dwóch kazał zastrzelić. Amunicja wybuchła, padł. Pułk poszedł dalej. Został uznany pośmiertnie, że po prostu zginął. No i dzięki, że zwiad radziecki szedł i widzą, że leży oficer, to zabrali go do lazaretu. Później z lazaretu do szpitala oficerskiego do Kijowa. Wojna się skończyła, on jeszcze 3 miesiące był. Wyszedł stamtąd, W szpitalu trafił do 15 Pułku do Skwierzyny, gdzie był do 1947 roku. W 1947 roku zrezygnował z wojska, bo ktoś sypnął tatusia, że był w Armii Krajowej i się bał, bo w 1947 roku była ogólnokrajowa weryfikacja oficerów, nie? I bał się, bo mógłby źle skończyć, nie? Ale dostał zezwolenie za cywila. I tą książkę to od pana Bronka dostał przez trzy granice, gdzie jest po prostu napisane: lista oficerów, podoficerów, szeregowców 17 Pułku Piechoty poległych i zaginionych w walkach z Niemcami. 23 kwietnia, podporucznik Pilecki Czesław, syn Walentego. Pojechaliśmy tam wspólnie, grób jest z tabliczką, na marmurze też. Pojechał do Warszawy z tą książką i z tą o ranieniu, rozpiską, sprawę wyjaśnić. Tam dowiedział się, że został pośmiertnie oznaczony Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari. No i ta książka była bodźcem, żeby po prostu
Założyć muzeum.
założyć muzeum. W 62 ci koledzy mu po prostu pomagali. I tak to się skończyło. Proszę Państwa, tutaj są dowódcy, dowódca drugiej armii generał Świerczewski, pierwszej armii generał Berling, Ludowe Wojsko Polskie, marszałek Spychalski, marszałek Rola-Żymierski, marszałek Polski i Związku Radzieckiego Konstanty Rokossowski. Proszę Państwa, to jest ostatnie pomieszczenie, kącik z Powstania Warszawskiego, broń krótka, długa, hełmy typu niemieckiego, tylko barwy narodowe na hełmach. Dalej mundur dywizjonu 303, mundur generała Drugiego korpusu generała Andersa i pierwsza dywizja pancerna generał Maczek. Hełmy angielskie, polskie, francuskie. Proszę Państwa, muzeum skrywa wiele jeszcze tajemnic, więc zapraszam do zwiedzenia tegoż muzeum, żeby poznać lepiej jego po prostu dzieje, jego eksponaty. Dziękuję bardzo.
Cieszymy się, że mogliśmy zwiedzić muzeum, bardzo, bardzo ciekawe. Dziękujemy za prowadzenie.
Ja dziękuję bardzo też, życzę miłego dnia. Zapraszam do zwiedzenia rodzin.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.